Nie ma wątpliwości, że jesień zawitała do nas na dobre. Dla wielu miłośników literatury to idealny czas na to, by zasiąść w wygodnym fotelu z kubkiem herbaty i oddać się ciekawej lekturze. Propozycja książek, po które warto sięgnąć, przygotowała dla Państwa pracownik filii Biblioteki Publicznej na osiedlu Kawęczyn Izabela Wójcik.
Pierwsza z propozycji na długie jesienne wieczory to książka zatytułowana Na sygnale Lisy Walder. Dla ratowniczki medycznej Lisy te i tysiące innych wezwań są częścią jej pracy. Lisa często widzi tragedię, przerażenie i stratę. Jest świadkiem wszystkich skutków dzwonienia pod numer 112 do największego i najbardziej zapracowanego serwisu pogotowia ratunkowego na świecie. Jest ona pielęgniarką na ostrym dyżurze i ratowniczką medyczną pracującą w swoim zawodzie już od 15 lat. W tej książce opowiada historie kryjące się za wyjącymi syrenami i migoczącymi niebieskimi światłami. Zdradza, jak naprawdę jest mieć pracę, w której nieustannie staje się twarzą w twarz ze śmiercią i przeznaczeniem. Historię z jej życia, które opowiada w tej książce, poznacie Państwo, sięgając po tą lekturę. Druga moja propozycja to powieść Maxa Czarnej pod tytułem Córka nazisty. Jest to przejmująca opowieść o przeszłości, która nie pozwala o sobie zapomnieć, o strasznych czasach II wojny światowej i o miłości na przekór wszystkiemu. O dzieciach, które nie powinny odpowiadać za winy swoich rodziców i o odkupieniu, które przynosi dopiero zmierzenie się z prawdą. Czasem, by na nowo odnaleźć spokój i miłość, trzeba przejść przez piekło. Zapraszamy do sięgnięcia po tą lekturę. Kolejna powieść to powieść Miłość warta wszystkiego Agnieszki Jeż. Jest to opowieść o wielkiej sile miłości, ratującej i niszczącej, zmuszającej do najtrudniejszych decyzji. To także historia o tym, jak wybory poprzednich pokoleń wpływają na nasze życie. Są tu pokazane dwie historie. Pozornie są one bez związku, a jednak losy ich bohaterów się przetną i na jaw wyjdzie wstrząsająca prawda. Co zrobić, gdy okaże się, że całe dotychczasowe życie było zbudowane na kłamstwie? Czy miłość jest warta wszystkiego i śmierci, i życia? Dowiecie się tego Państwo, czytając książkę Agnieszki. I kolejne propozycje to są propozycje Biblioteki dla Dzieci.
Pierwsza z nich to jest książeczka zatytułowana Martynka. Opowiada ona zabawne i pouczające przygody sympatycznej dziewczynki. Wzruszają i bawią jej rówieśniczki na całym świecie. Razem z Martynką i jej przyjaciółkami czytelniczki poznają świat i uczą się wielu nowych rzeczy. Pełne uroku przyciągające uwagę ilustracje oraz dowcipny tekst tworzą niepowtarzalny, ciepły nastrój. Jest to doskonała książeczka i doskonały pomysł na prezent i pierwszą samodzielną lekturę dla dzieci, która ich nie znudzi i rozwinie pasję czytania. Kolejna bajka dla dzieci to jest Świat w obrazkach, Gospodarstwo. Dzięki barwnym ilustracjom, jakie zawiera ta książka, oraz przystępnym opisom, dzieci dowiedzą się, jak wygląda życie w gospodarstwie. Poznają różne maszyny oraz uprawę roślin i hodowlę zwierząt. Będą też mogły sprawdzić swoją wiedzę, rozwiązując obrazkowe zadania na końcu książki. Zapraszam do lektury. Dziękuję za uwagę.